Tak. Pierwszy dołek w lesie. Znaczy nie pierwszy, no. Ale pierwszy z guzikiem. Jest arseniak, ale no, już taki trochę wytarty. Widać tam jakiś jeszcze kształt jakiejś gwiazdki czy czegoś. Ślad po niej został. A druga rzecz, dzięki Rafi za boratynki. Nie podziękowałem mu, byłem zaskoczony troszkę, że to już miało być na zlocie, ale już, no fajnie, fajnie, dziękuję. Fajnie, jedna koronna, jedna, jedna litewska, bardzo Ci dzięki. Hello, hello. Dalej w lesie. Ale kawałeczek janczara. Pokażę Wam, jak to wygląda, taka skarpa. Taka skarpa. W sumie nic nie widzieliście pewnie. No tak. Tak jakiś. Niby dróżka, niby nie. Zwalone drzewo. I kolor wyszedł. Kawałeczek janczara. Także co? Dalej w drogę. No i powiem wam, miałem odchodzić. No ale sprawdziłem dołek. No jest druga część, no. Pewnie gdzieś tu w rozsypce cały leży, to jeszcze go wykopię. Ale już nie będę dogrywał, jak wyjdzie coś jeszcze, to najwyżej po części wkleję zdjęcie. Tak. Patrzcie tu. Ładne, no stare sidła. Wyskoczyło małe coś cienkie. Prawdopodobnie bajerski fening, ale, no ale już zjedzone. Cieniusi, malusi. No i witam serdecznie z Kotliny Kłodzkiej. I mam coś takiego. To jest jakaś wpineczka, już teraz nie kojarzę dokładnie która, ale jest to wpinka. Na pewno to ustalę, co to jest, bo dosyć dobrze wygląda na takiej dróżce. No i dobrze się zaczęło. Podoba mi się. Także lecę dalej. Pozdrowionka. No i popatrzcie, na co naszedłem. Tam jeszcze dalej taka wieża. O, teraz ją widać.
No i tu taki zamek. Stary. Hmm. Ciekawe miejsce. Mega miejsce, nie? No i mam swój pierwszy pyryl <laughs> na polskiej ziemi. Wyszarpałem dziesięć groszy. dziesięć groszy z siedemdziesiątego czwartego. No wiem, kogo pozdrowię. Pozdro Adi Wejherowo. Twój rocznik, panie. <laughs> Pozdrowionka. Z Kotliny Kłodzkiej.